Proszę Państwa, myślę, że w Państwa imieniu bardzo serdecznie podziękuję wszystkim artystom, którzy na tej scenie włożyli tyle serca, aby ten wyjątkowy wieczór w Wigilię Wigilii był taki piękny i niósł tyle ciepła, tyle dobra. Artyści z miasta i gminy Gąbin pokazali, że są wielcy. Przekazali nam najwspanialsze życzenia na te święta i na ten nadchodzący nowy rok. Wszystkiego najlepszego i gorące brawa dla wspaniałych artystów. Ja bardzo chciałbym podziękować wszystkim współorganizatorom za ten piękny wystrój. Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Gąbinie to uczynił. Mamy wspaniałą oprawę, jeżeli chodzi o nagłośnienie i to, co widać tutaj dokładnie. Firma Optis, firma Artmedia, firmy, które wspierają nas od dawna. No i najwspanialsza na świecie publiczność z Gąbina, z miasta i gminy Gąbin. Dziękuję bardzo.